Finns det några snälla barn här?
Witajcie w pierwszej z dwóch części zapowiedzi sezonu. Sezon zima dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie najpotężniejszym sezonem od lat, dlatego nie obyło się bez lekkiej zmiany struktury zapowiedzi sezonu. Jako że samych kontynuacji mamy prawie tyle samo co nowych seriali, postanowiłem nagrać dwa osobne filmy, zarówno dla kontynuacji, jak i zupełnie nowych anime. A dlaczego zaczynam od kontynuacji? To wy, drodzy widzowie, tak zadecydowaliście. Dlatego w dzisiejszej części pierwszej, wraz na Mariu, przedstawię wam wszystkie kontynuacje, jakie pojawią się już w styczniu. Premiera drugiej części zapowiedzi, w której tradycyjnie opowiem wam o nowych anime, nastąpi już drugiego grudnia o godzinie osiemnastej. A teraz usiądźcie, bo ogrom seriali, jakie przedstawiłem wam dzisiaj, zwali was z nóg. Po kilku obsuwach wreszcie przyjdzie nam ujrzeć kontynuację przygód Rimuru i jego królestwa. Jakie to nowe przygody czekają naszego slajma w świecie pełnym magicznych istot oraz demonów, jak i ludzi chcących jego głowy? Jeden z najpopularniejszych isekajów typu odrodzony jako będzie musiał rywalizować z pajączkiem w sezonie. Lecz kto wyjdzie z tego pojedynku zwycięsko? Pająk czy slime? Przekonamy się już niebawem. Serial podzielony zostanie na dwie części. Druga wyemitowana zostanie w sezonie lato dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Długo czekać nie musieliśmy. Druga część drugiego sezonu Re:Zero startuje już na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Po naprawdę zaskakująco dobrej części pierwszej nie mogę się doczekać rozwiązania wątku Sanktuarium. Twórcy odpowiedzieli nam na wiele pytań, ale zadali masę kolejnych. Oby druga część odpowiedziała na większość z nich. Tapej, ale żeś mi zaimponował ostatnio. Przy Tytanach zatrzymamy się na nieco dłużej, bo i owszem, jestem zadowolony z faktu, że już niedługo poznamy finał animowanej wersji, jednocześnie mam obawy co do realizacji tego projektu. Wymagania, jakie studio W I T postawiło, oddając projekt w dobre ręce, są ogromne. Jedynie studio Mappa nadawało się, by kontynuację przejąć. Oby spadkobiercy Madhouse dali radę. Nasuwa się jeszcze pytanie, czy czwarty sezon Tytanów również podzielony zostanie na dwie części? Mam taką nadzieję, bo materiału jest jeszcze sporo. Spodziewać się zresztą możemy zakończenia i mangi, i anime w podobnym okresie. Serial wystartuje jeszcze w grudniu, ale ja zaliczam go już do sezonu zima dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Whoa,
Wyczekiwana kontynuacja ciekawej serii, w której bohaterowie posługują się nauką, aby rozwiązać wszelkie problemy. Pierwszy sezon zakończył się tuż przed rozpoczęciem wojen kamiennych. Kto wyjdzie z nich zwycięsko? Dopiero teraz zacznie się prawdziwa akcja. Co czeka za murami sierocińca? Czy Emmie i spółce uda się przetrwać w świecie, w którym wszystko chce ich pożreć? Dowiemy się już niebawem. Liczę, że studio Cloverworks podoła zadaniu, ponieważ drugi sezon anime wywróci trochę dotychczasowe tempo akcji. Jeżeli dostaniemy przekład jeden do jednego, pierwszego kandydata na anime roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego możemy wpisywać w ciemno. Nadzieja umierała ostatnia, ale było warto, albowiem otrzymamy kontynuację jednego z isekajów, który swego czasu rywalizował trochę z Sword Art Online, lecz poniósł porażkę. Jakież to polityczne intrygi przyjdzie nam ujrzeć w nowym sezonie? Serial składać się będzie niestety tylko z dwunastu odcinków. Do produkcji powraca studio Deen, które zaadaptowało drugi sezon. Długo wyczekiwana kontynuacja jednej z popularniejszych romkomów. Czy pięcioraczkom uda się osiągnąć swój cel? Kogo wybierze Futaro? O ile oczywiście anime dojdzie do tego momentu. Przekonamy się w nowym sezonie tego naprawdę przyjemnego haremiku. Sequel, którego zapewne nikt nie chciał ujrzeć, niestety powstaje. Ostatnia część przygód grzechów już niebawem. Czy uda się pokonać przykazania? Czy chociaż na zakończenie tej historii dostaniemy dobre zwieńczenie? Może być ciężko, ale trzymajmy kciuki. Sequel ukochanych przez wszystkich komórek chroniących ludzkie ciało już niedługo ujrzy światło dzienne. Czy czerwonej i białej krwince uda się obronić człowieka przed nowymi chorobami? Tego dowiemy się w nowym sezonie. Alkohol, palenie i stres. W organizmie narażonym na te czynniki drażniące komórki odpowiedzialne za utrzymanie życia wydają się toczyć wojnę, która nigdy się nie kończy. Ze względu na dotkliwy brak pracowników, czerwona krwinka A A dwadzieścia jeden pięćdziesiąt trzy musi szybko nauczyć się dostarczać tlen i pobierać dwutlenek węgla nawet w niebezpiecznych warunkach. W międzyczasie biała krwinka U jedenaście dziewięćdziesiąt sześć musi sobie poradzić z zarazkami i wirusami w sytuacjach zagrażających życiu. W tych trudnych warunkach muszą dać z siebie wszystko, nie wiedząc, czy ich poświęcenie okaże się warte. Jest to spin-off serii Hataraku Saibou, ale myślę, że warto było go tutaj umieścić. Zapowiada się bardzo ciekawie.
Serial Beastars tak naprawdę dopiero się rozkręca. Czas na drugi sezon skomplikowanych relacji pomiędzy antropomorficznymi bohaterami, jeszcze więcej intryg, nowe postaci i pokazanie kolejnych zakątków mrocznego zwierzogrodu. Wprost nie mogę się doczekać, czym tym razem serial ten zaskoczy mnie niejednokrotnie. Absolutnie jedna z kilku najlepszych kontynuacji sezonu zima dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Po wielu latach wreszcie doczekaliśmy się kontynuacji tego popularnego science fiction shonena. Znany tytuł, którego główną zaletą są walki drużynowe, nareszcie powraca i miejmy nadzieję, że otrzyma on dobre wyniki. Sezon pierwszy nie był aż taki rewelacyjny, ale trzymamy kciuki. Równo po trzech latach dziewczyny kampujące u podnóża góry Fuji powracają. Jakimi ciekawostkami na temat biwakowania zaskoczą nas tym razem? Czas na pełnoprawną kontynuację.
Finns det några snälla barn här?
Jedno z najlepszych leczących anime wreszcie powraca. Przezabawna przygoda grupki przyjaciółek mieszkających na małej wsi skradła moje serce kilka lat temu. Aż ciepło robi mi się na serduszku, kiedy wiem, że ich codzienne przygody już niedługo ponownie zagoszczą w japońskiej telewizji. Polecam wam Non Non Biyori, szczególnie po ciężkim dniu. Serial, który moim zdaniem nie powinien w ogóle powstać, w sezonie zimowym dostanie y, drugi sezon. Ale serio, jeżeli chcecie przykład staroszkolnego fantasy, to bez dwóch zdań lepiej obejrzeć wersję tego anime z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jest dużo lepsza. Ukochane postaci sportowej mafii oraz zbrojnej agencji detektywów powracają w tym szalonym chibi spin-offie. Jakieś to śmieszne sytuacje czekają na Dazaja i spółkę, dowiemy się w tym przezabawnym gag spin-offie. Przyznacie chyba, że same kontynuacje rozgrzeją sezon zima dwa tysiące dwudziesty pierwszy do czerwoności. Praktycznie każdy z was powinien znaleźć coś dla siebie. A to jeszcze nie koniec, bo nowe seriale w nadchodzącym sezonie również zapowiadają się bardzo dobrze. Przekonacie się o tym już drugiego grudnia o godzinie osiemnastej. Wtedy to premierę mieć będzie część druga zapowiedzi sezonu. Jeżeli jesteś widzem z przyszłości i ta data jest już za tobą, to w tym momencie będziesz miał możliwość przejścia do drugiej części u góry ekranu oraz w opisie materiału. Koniecznie obejrzyj całość zapowiedzi najlepszego od lat sezonu zima dwa tysiące dwudziesty pierwszy. A na jakie kontynuacje czekacie wy? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję za pomoc w przygotowaniu na Mariu i Zefixowi. Jeżeli materiał był dla was pomocny, będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawisz łapkę w górę dla zasięgu. Do usłyszenia. Cześć.